Witam panowie i panie, z tej strony Imirr i dzisiaj pogrywamy sobie ponownie w Case Clickera, to jest chyba odcinek 12, także zapraszam was do oglądania. Tutaj wylosujemy sobie skina za daily. Mamy Blue Laminata bez stat tracka, 3 dolary zawsze do ekwipunku. Pomyślałem, czy robić, aha, znowu zupdate'ować, okej, to zupdate'ujmy sobie na odcinku, czemu nie? Tylko jak to się update'owało? Chyba tu normalnie się pojawia, no ale się nie pojawiło. Sklep Play, tu jest sklep Play. Pomyślałem sobie, czy robić te obstawianie skinów. I w sumie czemu mam je robić? Bez sensu raczej. Aktualizuje się chyba tutaj i Case Clicker aktualizuj. Bez sensu je robić, bo i tak wiecie, mała szansa na wygranie, to trzeba się znać, a wydaje mi się, że to nie jest wprost proporcjonalne do wygranej, to jeszcze dodatkowo wirtualnej wygranej, bo nawet nic z tego nie dostajemy. Czy coś ciekawego wprowadził ten update? Chyba nie. Ale cóż, mamy 2813, musimy wygrać jeszcze jednego jackpota, bo to jest nadal nasze zadanie. A jak u nas ze skinami? Czy możemy very low? Ok, a ile mamy tam skinów, bo już nie pamiętam szczerze. Equipment, 5 dolarów. No dobra, no średnio, więc nie możemy na razie zbytnio obstawiać. Otwórzmy sobie maybe parę souvenirów. Nagrywam ten odcinek tak swoją drogą na zaś, nie wiem, kiedy go widzicie, także nie będę na pewno odpowiadał na żadne komentarze, bo jadę, a no, pojedziemy sobie na dół tutaj. Assault? Niech będzie, spróbujmy. Może fejdzik wypadnie, co? Mało tych fade'ów widzę przelatuje. No i obok Bulldozer i Hot Rod, ale... A Rising Sun, co za Rising Sun tam mogło wypaść? Zobaczmy. Mac 7, Counter Terrace, Sun 364, nie, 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 średnio, średnio. Dobra, niech będzie ten Cobblestone, może wydropimy Dragon Lora. Chociaż Dragon Lora to ja chyba tutaj nawet nie widziałem przelatującego Dragon Lora. Nie wiem, czy to może w ogóle wypaść, czekajcie, no może, no ale naprawdę nie widziałem go chyba ani razu jeszcze nawet przelatującego, a co dopiero wydropionego, nie? To jest po prostu magia nad magiami. Cobblestone jeszcze raz. Polecimy sobie tutaj 10 minut odcinka, oczywiście jak zwykle optymalna liczba hand cannon, 35 dolarów to zawsze przyda się do obstawiania właśnie, może się nie zwraca, ale wiecie, obstawić na jackpotach zawsze fajnie, prawie znowu hand cannon, więc no. A czy ja mogę wam coś ciekawego powiedzieć? Szczerze chyba nic ciekawego nie mogę wam dzisiaj powiedzieć. Nie mam bladego pojęcia, co ten update w Case Clickerze wprowadził. Mogliśmy sobie przeczytać, ale tego nie zrobiliśmy, bo jesteśmy YOLO. Kto czyta, co wprowadza update, po prostu sami się dowiadujemy w trakcie, więc może się dowiemy. Może naprawię jakieś minor bugi, minor, nie, no takie malutkie bugi, jaka tam minor, minor, blablabla, nieważne. Czy opłaca się jeszcze jakiś z tych niższych otwierać? Chyba nie. Chyba od Cobblestone'a się opłaca. A Rising Sun? Hydrophonic się opłaca. Tego Desert Eagle'a też chyba się opłaca wydropić. Tego, nie tego. Jest różnica, co ciekawe. Akihabara Accept, nie wiem, czy się opłaca otworzyć, znaczy wydropić, ale spróbujmy. Czemu nie? P250 Crimson Kimono. W ogóle to jest taka cała chińska kolekcja, fajna nawet. Mi się podoba, chociaż... O! Wydropiliśmy...
Tego chyba lepszego. Chyba tak, nie wiem. Powinien jakoś inaczej odróżnić, a nie takim znaczkiem, który powiedzmy, że obcokrajowcom, jeżeli się oczywiście nie jest jakimś Chinolem, to się myli. Co nie wiem, czy to jest chiński, japoński, czy to tam jest. Terrace też jest spoko, bo zawsze 4 dolary, więc można polecieć z nimi na jakiś low. Midnight Storm 0,36, słabiutko. Tak 9 Terrace, no. No i właśnie sam się skapnąłem, że na tym jackpocie pisze, że to są itemy, a nie ceny, jakie są ogólne, nie? I tam pisze, że itemy są po 10-20 dolarów, a nie, że tam są wartości jakby ogólne tych itemów po 10-20 dolarów. No to by było zbyt proste niestety, no ale cóż. Wtedy byśmy mogli tak snajpić, że to jest masakra. Dobra, no Rising Sun znowu Collection, no otwieramy sobie, może nam coś ciekawego wypaść, chociaż wydaje mi się, że może jednak będzie lepiej otwierać albo Milicję. Czy Milicję? Chyba nie, Milicję chyba nie. Ale Assaulta na przykład warto i Cobblestone'a, więc otwierajmy sobie na razie Assaulta. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Moje ulubione słowo. 5-7 Candy Apple, no to oczywiście jeden z gorszych skinów, chociaż tam 7 dolarów było, więc okej. Szczerze, ja się wam dziwię, że wam się chce oglądać Case Clickera, nie wiem, możecie tym razem napisać, co wam się najbardziej podoba w moim konkretnie, albo ogólnie w... Możecie, albo możecie i w moim napisać, co wam się podoba i co wam się podoba ogólnie w Case Clickerze, w sensie w oglądaniu, bo ja naprawdę tego nie rozumiem, ja na przykład bym nie potrafił tego oglądać, ale mi się przyjemnie nagrywa, dlatego to po prostu nagrywam. No oczywiście, o, Fejdzik obok, kurde, a ja chciałem Fejda, no nieważne. O, Auk Hot Road zawsze na propsie, choć, o, chyba zdrożał. No, chyba zdrożał, ale nadal nie jest to Fejdzik. 5-7 Candy Apple, okej. Spoko, niech będzie. O, tak, o to chodziło. Oś, o, dobra. Jest git, 276 Factory New to chyba był, nie? Bo Factory New jest chyba taki drogi. Anodized Navy też spoko, też spoko. Będziemy mogli pójść na low chyba. Tak, na low, dobrze mówię? Chyba, kurde no, AUG. A, jakby to był Factory New Bulldozer, to spoko, bo pisaliście mi właśnie w komentarzach, tak, czytam komentarze. Znaczy w tym Case Clickerze jakby co będzie teraz, nie przeczytam raczej komentarzy, wątpię w to, ale w poprzednim czytałem komentarze i napisaliście, że właśnie ten, tamten, a Jezu, jak to się MP9 nazywało, Bulldozer właśnie. A, skompletowałem, okej. W każdym razie Bulldozer Factory New jest drogi. Tak, okej. Otwórzmy sobie Assaulta. Chyba dostaliśmy darmowe paczki, co? Za to, że mamy te, że zrobiliśmy kolekcję. Tak, dostaliśmy 50 suwenirów, wow! Pięknie. Dobra, możemy sobie... O, fejdzik, jej! Tak, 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 ja lubię takie otwieranie. Lubię takie otwieranie. Fajne bardzo jest, ale se zarobimy na tym odcinku i ja cię. I będziemy mogli nawet ulepszenia kupić, patrzcie. Kurde, jakiś tornado zwykły. Niestety, żeby wbić inne kolekcje, to naprawdę trzeba mieć mistrzostwo świata, żeby je wbić, bo po prostu No, takiego Dragon Lore'a naprawdę trudno wydropić, co? 5-7 Candy Apple, 8 dolarów zawsze też na propsie, bo mamy te skrzynki oczywiście za darmo. Jakbyśmy je sprzedali, to byśmy mieli 25 dolarów, ale nadal wolimy je otworzyć, bo można wydropić taki Glock Fade'ik, który kosztuje już 280. Hot Rod obok, niestety się nie trafił, no ale cóż. O, teraz dobrze. 80 dolarów. Nie, no to możemy chyba, czekajcie, no zobaczymy tam, nie będę tutaj już mówił, ale zobaczymy plus minus, jak to będzie wyglądało cenowo właśnie. Czy warto wbić na tamtego jackpota low, czy high, czy może nawet normal, wow. Czy ktoś jest na tyle YOLO, że może wejść na very hard, albo tam jest hard najwyższy, nie pamiętam, no na najwyższego. Ciekawe, czy ktoś jest taki YOLO. Bo ja na przykład bym się strasznie cykał bliat. Karamel, kurde. Ale to jest o wiele, wiele większa szansa niż w zwykłym case openingu. O, w zwykłym case openingu jest mniejsza szansa niżeli właśnie tutaj. No to już była słabsza jakość i 46 dolarów tylko za Hot Rod, ale o, kolejny Hot Rod miło, 80 dolarów, wow, zwraca się nam nawet. Znaczy teraz akurat nic nie płacimy, więc nie ma co się nam zwracać. Tak, 7 minut, 8 minut prawie, ale to sobie potwieramy. O tak, fejzik, tak. To sobie otwieramy już co najmniej do końca. Nie, dzisiaj nie będziemy robić jackpota, dzisiaj tylko sobie otworzymy skrzyneczki, bo odcinek będzie za długi. Nie wiem nawet, czy wszystkie otworzymy. Góra do tych 15 minut będziemy raczej nagrywać dzisiaj, bo naprawdę śpieszno mi z czasem, a jeszcze muszę obrobić, muszę wrzucić muzykę, muszę ładnie to tam obrobić wszystko, wiecie. No śpieszno mi po prostu, no przepraszam bardzo, że będzie krótszy odcinek niż normalnie. Chyba że naprawdę się rozgadam i rozpowiem dużo, to może będzie jednak nadal taki normalny, powiedzmy. Pamiętam, że chyba najdłuższym odcinkiem, który nagrałem, był pierwszy odcinek. Chyba, albo drugi, albo trzeci, no któryś z tych pierwszych. W każdym bądź razie. Ja tu staram się, jak widzicie, otwierać oczywiście te skrzynki jak najszybciej. Anodized Navy, no zawsze na propsie, droższy niż zwykły Hot Rod, w sensie w tej gorszej jakości. A, to już jest najgorsze, co może się trafić. No nie, dobra, nie najgorsze, tam są szare. Czy tam szare, białe, szare, szare. Obok, ale dobra, 3,80 to jest jeszcze zawsze jakieś w miarę pocieszenie. No lepsze to niż 8 centów, ale nie najlepsze. Nie no, mówię, zawsze lepiej wydropić to 7 niż nic, nie? O, Negev, je, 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 je. 66 dolarów. Jest git, jest git. O, no nie, no kurde. Ile nam zostało? 19. Dobra, otwórzmy sobie, mówię, wszystkie. Do 10, do 15 minut się raczej wyrobimy. Tak swoją drogą jeszcze chciałbym zobaczyć tak, wow, ile mamy fejdzików, jak pięknie to wygląda. Chciałem tak realu. O, revolver case jest wprowadzony, go nie było chyba. Musimy jeszcze otworzyć tutaj troszeczkę skrzynek, ale to już nie jest tak dużo. Tutaj też musimy otworzyć, to na to już nas niestety nie stać.
No, poczekajcie, czy coś możemy tutaj takiego zrobić? O, achievementy na przykład. Collection complete, że udało nam się kolekcję całą zrobić i dostaliśmy oczywiście za to achievementa. Mamy już zrobione większość w sumie achievementów, popatrzcie, naprawdę bardzo mało nam zostało achievementów. Tutaj oczywiście klikanie, ale case'ów, aha, czy case'y będę musiał sobie zostawić chyba też na klikera automatycznego, bo ja naprawdę kurwicy przy tym dostanę. Wow, brawo case. Aż brawo case'a sobie otworzę specjalnie, tylko jak to się odświeżało? Chyba tak się odświeżało. W ogóle przy kupieniu skrzynki, odblokowaniu jej według mnie powinno być też tak, że no, gówno, że dostajemy chociaż jedną jakby kopię tej skrzynki do naszego ekwipunku, żeby sobie otworzyć. Fajnie by było. Tak oczywiście łatwo dostać te skrzynki też. Bulldozer, jaka jakość? A, Field Tested, jak Factory New mówiliście, że jest drogi. Nie pamiętam, ile Factory New kosztuje, bo to znaczy może nie o tyle, co nie pamiętam, co nie sprawdzałem może raczej. Ale jak mówiliście, że drogi, to wam ufam. Nie we wszystkim, bo jakbyście powiedzieli, że nie sram, to bym wam nie ufał. No, bo wiem, że sram. Chociaż w sumie ostatnio. Nie, nieważne, no kontynuujmy temat Counter-Strike'a, a raczej bardziej Case Clickera. Otwórzmy sobie tutaj do końca. A, nie, karamela. Karamel to jest brzydki skin. To jest takie grotto nasze, powiedzmy. 5-7 Candy Apple. Uuu, jej, dobra. A, Hot Road, okej. Nie no, naprawdę, jak będziemy jutro sobie, jutro, co ja gadam jutro, w następnym odcinku będziemy sobie obstawiać skiny, to naprawdę będzie, chociaż może ja nagram jeszcze jednego jackpota na, jackpota, kurde, co dzisiaj jest? No tak, w sumie późna godzina, 22. Może nagram sobie jeszcze jednego case clickera na zaś, żeby był. I na przykład wrzucę tego od razu, chociaż nie wiem, no zobaczycie, zobaczycie wy. Ja jeszcze się zastanawiam, ale wy nie będziecie musieli czekać na to, chociaż nie, w sumie będziecie czekać dłużej niż ja z tym zastanowieniem. Nie, nieważne, nie, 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 cicho się. Dobra, 6 tutaj kapsuł zostało. Kapsuł, czy tam, jak to się nazywa? Kolekcji, 6 kolekcji. Więc sobie je otwórzmy do końca. Tornado, nie, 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 słabo. Fajnie było, jakbyśmy właśnie tego Dragon Lore'a wydropili, bo wtedy byśmy mogli sobie kolekcję z Cobblestone'a otworzyć i wydropić coś po prostu ciekawego, nie? A tak to trochę dupa, bo Dragon Lore'a naprawdę jest trudno wydropić, bo jest mniej chyba niż nawet na kosę szans, o wiele mniej niż na kosę. Szczególnie, że kosę da się jakby szansę podbić, a tego Dragon Lore'a nie da się podbić szansę na kosę, nie? Więc sobiutko, mocno sobiutko. A, przeleciał nam Hot Road. Zobaczmy sobie stan naszego ekwipunku, chociaż mamy trochę kasy, to otwórzmy sobie militię. Wiem, że się raczej nie opłaca, ale dobra, otwórzmy sobie tą militię jeszcze, wykorzystajmy cały hajs. Nie, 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 naprawdę nie opłaca się. Dobra, nie, może przesadziłem, ale spróbujmy wydropić wtedy tego Dragon Lore'a. Może nam się uda Dragon Lore'a wydropić w tym odcinku, to będę mógł jakoś ładnie nazwać odcinek. Bo chciałbym po prostu, wiecie, zebrać tą całą kolekcję.
Tak swoją drogą jeszcze mała ciekawostka, że ekwipunek w Counter-Strike'u, tym oczywiście prawdziwym Counter-Strike'u jest ograniczony do około 1200 itemów. No nie jest to mało, ale jak macie jakieś śmieciowe itema, wiecie, na przykład skinów za 4 centy wam się nie chce sprzedawać, to już daje troszeczkę w kości. Trzeba niestety je gdzieś indziej wrzucić, czyli kupić w sumie nowe konto, nie? Więc nie, no dla mnie nie powinno mieć ograniczenia, nie powinno być ograniczenia. Ale pamiętam kiedyś, że był właśnie straszny bug, że jeżeli miałeś dużo rzeczy w ekwipunku, to po prostu ci ścinało CS-a i to nie tylko w ekwipunku, tylko ogólnie ci ścinało CS-a. Naprawili to gdzieś tak pół roku temu, o, Dragon Lore przeleciał, pół roku temu, no ale wtedy to było strasznie uciążliwe, 11 dolarów. Royal Blue, USPEC, Knight obok, kurde, a właśnie jeszcze Knighta musimy wydropić, o mój Boże, nie pamiętam, chyba Knighta nie wydropiliśmy, co nie? Dwa razy Dragon Lore przeleciał, dwa razy, pierwszy raz w życiu tak chyba miałem. Okej, ostatni Cobblestone, zostało nam 4 dolary, więc jeszcze sobie otworzymy jakąś skrzynkę wtedy. A niestety Storm, więc gówno. No z Cobblestone'a chyba najczęściej wypadają gówno itemy. Jezu, jak ładnie, jak ładnie ten ekwipunek wygląda. Nie chciałbym tego wszystkiego stracić, więc może nie traćmy tego w tym odcinku, tylko w następnym. Hot Rod oczywiście byśmy mogli sobie zrobić na Fejdzik, ale to się nie opłaca. Te też moglibyśmy sobie, nie, bo to jest z tej samej jakości, to nie, tego byśmy już tych Anodized Navy nie mogli, ale to się po prostu nie opłaca, nie, więc nie robimy tego. Moglibyśmy sobie spróbować na przykład Dragon Lore'a z Fade'ów, ale też to się nam nie opłaca, ale jeżeli, ale byśmy musieli coś oprócz tych Fade'ów chyba wrzucić, nie wiem, czy to tak zadziała, ale chyba tak zadziała, musielibyśmy coś tej samej jakości, czy na przykład chyba Knighta wrzucić. Knight jakiej jest jakości? Poczekajcie. Knight jest jakości... Aha, fioletowej, to nie wiem, dobra, to na Knighta byśmy mogli dopiero to zrobić, a to też bez sensu. I musielibyśmy to zrobić jeszcze z Hand Cannona albo Chalice, to Chalice by się bardziej opłacało, bo jest za 10 euro chyba tam góra, a ten Desert Eagle Hand Cannon jest trochę droższy. No dobra, to było na tyle. Oprócz, nie, no dobra, jeszcze tutaj w mowie końcowej powiedzmy będę sobie otwierał jeszcze te dwie skrzynki, chyba mnie stać na dwie skrzynki. Nie, na jedną mnie stać. W każdym razie to było na tyle, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i tyle. Trzymajcie się, Grotto, na pożegnanie, cześć.